Boisz się, że jeżeli komornik zaczął egzekucję z Twojego domu, to już wszystko stracone? To posłuchaj uważnie, bo to może uratować Cię przed egzekucją. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że egzekucję z nieruchomości można wstrzymać lub nawet całkowicie uniknąć jej skutków. Komornik nie ma nieograniczonej władzy, a Ty masz swoje prawa. Po pierwsze, możesz złożyć wniosek o zawieszenie egzekucji, jeśli wykażesz, że jej kontynuowanie spowoduje dla Ciebie niepowetowaną szkodę. Sąd może wstrzymać działania komornika na czas rozpatrzenia Twojego wniosku. Po drugie, warto podjąć negocjacje z wierzycielem. Często jest on skłonny do ugody, zwłaszcza jeśli przedstawisz realny plan spłaty zadłużenia. Dzięki temu możesz uniknąć sprzedaży domu na licytacji komorniczej. I po trzecie, komornik zawsze działa na podstawie tytułu wykonawczego wydanego przez sąd, ale może być tak, że nie dostaniesz żadnego pisma z sądu. I tutaj mam dla Ciebie dobrą wiadomość, bo w wielu przypadkach można wstrzymać egzekucję i odzyskać wszystkie pieniądze. Ważne jednak, żeby działać szybko i w sposób przemyślany. Obserwuj nasz profil, aby dowiedzieć się więcej o swoich prawach i skutecznych metodach obrony.